czternaście po dziewiątej, dzień dobry bardzo, mamy czwartek. Państwo tak zawsze parami, Alicja Węgorzewska i Dariusz Reśko, burmistrz Krynicy. Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry, dzisiaj pierwszy raz na żywo.
Dzień dobry, witam serdecznie, dzień dobry.
No właśnie, mamy w Warszawie teraz Krynicę, a to przy wielkiej okazji, prawda? Która już niedługo, w sierpniu. Proszę bardzo, panie burmistrzu, pan ma głos.
Tak, jedenastego sierpnia rozpoczynamy czterdziestą szóstą edycję wspaniałego wydarzenia kulturalnego. Krynica staje się stolicą polskiej kultury.
Mhm.
I jedenastego sierpnia o godzinie dwudziestej pierwszy koncert inauguracyjny festiwalu imienia Jana Kiepury.
Mhm.
A zatem e, czekamy na pa- Państwa jako publiczność. Mam nadzieję, że licznie do, przyjedziecie Państwo do Krynicy.
Mhm. Panu burmistrzowi towarzyszy dzisiaj Alicja Węgorzewska, a zazwyczaj był to Bogusław Kaczyński. Dzisiaj napisał o tym gazety.
No właśnie, wielki skandal w wyższych sferach. Takie są tytuły. Kaczyński kontra Węgorzewska, wojna w wyższych sferach. Alicjo?
Alicja.
Ja nie brałam udziału, yy, nie, nie, ja w bitwie na głosy wy, występuję.
Wywołałaś wojnę?
Wo, w, wojna, wojna o Krynicę też słyszałam, czyli generalnie takie yy, wojenne nastroje. Natomiast ja powiem tak, nie, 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 nie byłam przyczyną tego rozwodu. Yy, Z tego co wiem, to pan Kaczyński zrezygnował z prowadzenia festiwalu już w marcu, a pan burmistrz Krynicy zwrócił się do mnie w maju, więc dwa miesiące później starał się powołać ten festiwal na nowo. Naprawdę dużo, dużo pracy wiele osób wykonało, żeby to się stało jedenastego sierpnia tego roku.
Czyli najważniejsze, że festiwal się odbędzie.
Tak, zdecydowanie. Ja myślę, że tutaj troszeczkę media przesadzają, jeżeli chodzi o jakieś wojny. Żadnych wojen nie ma. Rzeczywiście pan dyrektor Bogusław Kaczyński po dwudziestu ośmiu latach podjął decyzję o tym, że nie będzie więcej prowadził festiwalów. Natomiast festiwal jest oczywiście miasta i miasto podjęło decyzję, że będzie w dalszym ciągu ten festiwal organizować. Chciałem bardzo podziękować wszystkim, którzy się przyczynili do tego, że ten festiwal, no już właściwie można powiedzieć, że jest gotowy, zapięty na ostatni guzik. No i oczywiście pani Alicji za to, że objęła funkcję, zaszczytną funkcję ambasadora naszego festiwalu.
Jaka będzie twoja rola w związku z tym, Alicjo?
Będę współprowadzącą koncerty festiwalowe.
I pojawi się także twój monodram?
Tak, Diva for Rent będzie czternastego sierpnia o godzinie dwudziestej, ale oprócz rozszerzenia festiwalu o, o, o takie formy, mamy cudowny koncert dla młodzieży Michael Jackson symfonicznie, mamy Staszka Sojkę w koncercie z orkiestrą symfoniczną Muzyka Niepoważna.
Mm.
Mm.
Także będziemy, będziemy kusić i przyciągać także młodzież do Krynicy, nie zaniedbując dotychczasowej publiczności.
Mhm. No tak, i czytam, że Alicja będziesz miała podczas festiwalu na sobie aż czternaście kreacji. I to jest dobra wiadomość, bo nie ciągle tylko ta mucha i mucha.
Ty wiesz, ile to kosztowało?
Nie no, ale o Alicji się przecież pisze. Wpadka modowa, masakra modowa, mistrzyni nieudanych stylizacji. Jak ty to znosisz, te oceny?
Ale cudo, cudo. Ostatnio było tak, że byłam look of the week, a jednocześnie to zostało skrytykowane, więc te zdania są podzielone, tak jak na temat festiwalu.
Tak.
Czyli już jesteśmy ciekawi tych kreacji.
Europejski Festiwal imienia Jana Kiepury.
Nie, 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 nie europejski.
Popraw.
Mhm.
Popraw się.
Naucz, to naucz mnie, proszę.
czterdziesty szósty festiwal imieniem Jana Kiepury.
I proszę sobie to zapamiętać.
I proszę tam być. Zapraszamy jeszcze raz.
Zapraszamy serdecznie, to już pojutrze.
Od jedenastego do osiemnastego sierpnia.
Tak jest.
Serdecznie zapraszam.
Dziękujemy bardzo. Alicja Węgorzewska i burmistrz Krynicy Dariusz Leśko w Radio ZET.
Radio ZET.